Cześć, ja nazywam się Mateusz Ostręga, jestem dietetykiem i witam Cię serdecznie na tym kanale, na kanale mojego Centrum Dietetycznego. Dziś zapraszam Cię na film, w którym porozmawiamy sobie trochę o medytacji. Więc nie temat żywieniowy, a bardziej temat związany ze stylem życia, ale jak dobrze wiecie, jeśli znacie mój kanał, moim zdaniem styl życia może być równie istotny co dieta do naszego zdrowia, do naszej długowieczności i do naszego samopoczucia. Dziś więc porozmawiamy sobie o medytacji, o której na tym kanale jeszcze nie rozmawialiśmy, ale która moim zdaniem w dzisiejszych czasach jest bardzo ważnym narzędziem, które może nam pomóc utrzymać się w zdrowiu i w dobrym samopoczuciu. Jeśli więc chcesz dowiedzieć się nie tylko, co daje medytacja, ale przede wszystkim jak to zrobić, żeby zacząć ją praktykować i w tym praktykowaniu wytrwać, to ten film jest dla Ciebie. Zapraszam więc Cię serdecznie do dalszego oglądania. Myśląc nad nagraniem tego materiału, doszedłem do wniosku, że z medytacją jest trochę jak z chipsami. To znaczy, o chipsach każdy z nas przecież wie, że no nie są najlepszym wyborem żywieniowym i nie powinniśmy ich jeść. Szczególnie każdy, kto chce stosować zdrową dietę, raczej unika chipsów i poza takimi domowymi chipsami, na przykład z jarmużu, no nie zjada takich zwykłych chipsów dostępnych w markecie. Sytuacja wygląda trochę jednak inaczej, kiedy idziemy na jakąś parapetówkę, jesteśmy wygłodniali, a ktoś stawia przed nami michę chipsów. Wtedy, mimo że doskonale wiemy, że to nie jest najlepszy wybór żywieniowy i nie powinniśmy tych chipsów jeść, ponieważ nic nam to nie da i naprawdę jest to jedno z najgorszych, jeden, jeden z najgorszych produktów, jaki w ogóle można znaleźć, to nie ma trochę znaczenia, bo kiedy jesteśmy głodni, kiedy jesteśmy w takiej parapetówce, a przed nami stoi ta micha chipsów, naprawdę ciężko się oprzeć. I z medytacją jest trochę podobnie. To znaczy praktycznie każdy wie, że medytacja jest bardzo dobra dla naszego zdrowia, praktycznie każdy wie, że może dać nam ogromne korzyści, jeśli chodzi o nasz stan psychiczny, ale też stan fizyczny. Natomiast kiedy przychodzi do czego? Kiedy przychodzi do regularnego praktykowania medytacji, to tak jak ciężko powstrzymać się przed jedzeniem tych chipsów z miski, tak samo ciężko tą medytację utrzymać, kiedy jesteśmy zmęczeni, kiedy wpadamy w rutynę każdego kolejnego dnia. Dziś więc nie tylko chcę porozmawiać z Wami o tym, jakie korzyści może dać nam medytacja, ale przede wszystkim o tym, jakie są moje sposoby i jak ja poradziłem sobie z tym, żeby tą medytację wprowadzić do mojej rutyny i żeby stała się moim nawykiem, bo kiedy stanie się już waszym nawykiem, to wtedy wszystko idzie z górki. Mam takie wrażenie, że medytacja nigdy nie była nam tak potrzebna, jak jest dzisiaj. A to dlatego, że mamy naprawdę ogromną ilość bodźców, które pchają nas w stronę tego, by nasze samopoczucie, by nasz nastrój nie był zbyt dobry, a doskonale wiemy, że to samopoczucie, ten nasz nastrój wiąże się w ogromnym stopniu ze zdrowiem. Między innymi kiedy analizowano osoby, które żyły długo, kiedy analizowano osoby długowieczne, no to jednym z takich czynników właśnie, które sprawiało, było takim czynnikiem wspólnym dla tych wszystkich osób długowiecznych, było właśnie dobre samopoczucie i to, że te osoby miały wokół siebie grono znajomych, grono przyjaciół i były osobami społecznymi.
A dziś z wiadomych przyczyn niestety jesteśmy od tych socjalnych kontaktów, od spotkań społecznych odcięci, a człowiek jako istota stadna potrzebuje tych spotkań. I mam znajomych psychoterapeutów, mam znajomych psychologów, od których doskonale wiem, że nigdy nie mieli tylu pacjentów, ile mają teraz. Z tego względu, że po pierwsze jesteśmy odcięci od spotkań społecznych, jesteśmy odcięci od naszych stad, a człowiek to, powtarzam się, zwierzę stadne. A po drugie, cały czas od ponad roku bodźcują nas negatywne informacje. Cały czas te negatywne informacje do nas docierają i ciężko w nich wyłapać jakieś pozytywy. Więc te dwa czynniki, fakt, że jesteśmy odcięci od czegoś, co do tej pory znaliśmy, jesteśmy odcięci od stada i cały czas jesteśmy bodźcowani bardzo negatywnymi informacjami, wpływa na to, że dziś mamy tak wiele problemów mentalnych wśród społeczeństwa, jak nie było tego naprawdę, naprawdę dawno. I biorąc pod uwagę, że w kontekście wiadomej sytuacji wcale nie zapowiada się, by było lepiej, do tego internet i technologia, które też mogą negatywnie według wielu badań wpływać na nasze zdrowie psychiczne, cały czas się rozwijają, warto znaleźć sobie jakiś sposób, który pozwoli nam utrzymać się w ryzach. I dla mnie takim sposobem okazała się właśnie medytacja. Na początek chciałem więc Wam powiedzieć o kilku zaletach, które z badań naukowych doskonale wiemy, że medytacja za sobą niesie. No bo to, że medytacja jest dla nas pożyteczna, jakby nie pozostawia żadnych wątpliwości. Na przykład możemy dyskutować, czy według badań naukowych dieta ketogeniczna ma jakieś konsekwencje, czy jest jednak dla nas tylko i wyłącznie dobra. Natomiast odnośnie medytacji nie za bardzo jest takie pole do dyskusji, bo jakiego badania naukowego byśmy nie znaleźli, to medytacja wypada tam raczej pozytywnie i większość badań sugeruje, że medytacja ma ogromnie pozytywny wpływ na nasze zdrowie. Pierwszym i chyba jednym z najważniejszych takich czynników jest to, że medytacja zabija stres i faktycznie po prostu obniża nasz kortyzol. Kortyzol to hormon odpowiedzialny za to, że stres się pojawia. Jest to jeden z głównych hormonów związanych ze stresem. Więcej o kortyzolu i o tym, jak wpływa na nasze zdrowie, mówiłem w tym filmie. I badania naukowe pokazują, że medytacja ten kortyzol obniża i sprawia, że osoby regularnie medytujące znacznie lepiej radzą sobie ze stresem. W dzisiejszych czasach, gdzie tego stresu, gdzie tych negatywnych informacji mamy od groma, zdecydowanie może być to bardzo sprzyjający naszemu zdrowiu czynnik. Co dalej zauważono w badaniach naukowych, to lepszą kontrolę emocji, a więc osoby regularnie medytujące lepiej kontrolowały swoje emocje, miały mniej wybuchów złości, lepiej reagowały na sytuacje stresowe, lepiej reagowały na różne sytuacje emocjonalne. Także kontrola emocji bardzo ważna sprawa i medytacja również w tym może nam pomóc. Jedno z bardzo ciekawych badań, które widziałem przygotowując się do tego materiału, pokazywało, że kiedy wzięto dwie grupy, dwie grupy osób, które cierpiały na depresję i u jednej z tych grup zastosowano tylko i wyłącznie leki na depresję, a u drugiej grupy stosowanie leków połączone z regularną medytacją, to okazało się, że ta druga grupa miała znacznie lepsze wyniki i znacznie długo, dłużej utrzymywała się w lepszym stanie, co pokazuje, że medytacja może też być bardzo dobrym narzędziem, jeśli chodzi o wsparcie w walce z depresją. Jeśli jednak jesteś osobą, która nie ma żadnych problemów z nastrojem, z emocjami i tym podobne, a po prostu chcesz efektywnie pracować i osiągać najwyższe cele, to warto, żebyś wiedział, że medytacja też wpływa na poprawę skupienia i koncentracji. I w badaniach naukowych okazywało się, że osoby, które regularnie medytowały, to znacznie lepiej radziły sobie w różnego rodzaju zadaniach, które właśnie tą koncentrację sprawdzały. Także pod kątem efektywności, pod kątem samorozwoju, medytacja jest też nieocenionym narzędziem. Co bardzo ciekawe, to nie jest tak, że ta medytacja tylko z jakichś niewyjaśnionych przyczyn wpływa na nasze zdrowie, ale faktycznie w badaniach naukowych, kiedy obrazowano mózg, okazywało się, że medytacja może wpłynąć na zmianę struktur w naszym mózgu, na powiększenie lub zmniejszenie niektórych struktur odpowiedzialnych za różne rzeczy i sprawić też, że inne części mózgu będą bardziej reagowały, a inne mniej niż do tej pory. I jest to niezwykle ciekawe, że coś takiego jak piętnaście dwadzieścia minut dziennie w ciszy i spokoju, tak naprawdę nie myśląc o niczym, może z nim kompletnie zmienić działanie naszego mózgu. Fakt, że wpływa ona na tak wysokim poziomie, na tak <laughs> głębokim poziomie na nasze zdrowie, u samych podstaw, że potrafi zmienić funkcjonowanie naszego mózgu, pokazuje, jak ogromne może mieć to znaczenie i jak ogromny może mieć ona potencjał. Medytacja nie tylko zmienia działanie naszego mózgu, ale też wpływa na połączenie w tym mózgu. I teraz może zamykać i niszczyć pewne połączenia, co wbrew pozorom, mimo jak to brzmi, jest bardzo pozytywne. Chodzi tutaj o takie błędne koła, które mamy, czyli mnóstwo myśli, które u nas się pojawia i są to różnego rodzaju połączenia, czyli myślimy o jednym problemie, za chwilę ten problem już jest takie połączenie w naszym mózgu, które kieruje nas do kolejnego problemu, do kolejnego i jest to takie już błędne koło w naszym mózgu zamartwiań się i myślenia o negatywnych rzeczach i medytacja potrafi właśnie zamknąć, zniszczyć takie połączenia, które są takimi pętlami negatywnego myślenia, co daje kolejny bardzo pozytywny bodziec. To się wiąże z tym, co mówiłem wcześniej o depresji, co mówiłem wcześniej o zamartwianiu się. Dzięki temu działaniu medytacja może świetnie wpłynąć na nasz, poprawę naszego nastroju i poprawę naszej kontroli emocji. Medytacja może dać nam jeszcze wiele, wiele więcej. Naprawdę, badań naukowych na temat tego, jaki medytacja może mieć wpływ na nasze zdrowie, jest niesamowita, między innymi wsparcie w walkach, w walce ze stanami lękowymi, ale też docenianie tego, co mamy tu i teraz, czyli zwiększa nasze poczucie zadowolenia z tego, jak wygląda nasze życie i z tego, co nas otacza. Często w pędzie tego, jak wygląda dzisiejsze życie, praca, dom, zapominamy po prostu o tym, żeby doceniać to, co jest wokół nas. Medytacja może to zmienić i sam u siebie to zauważyłem również w kontekście zarówno doceniania tego, co mnie otacza, jak i we wsparciu w pojawieniu się ewentualnie nastrojów depresyjnych czy też stanów lękowych. Faktycznie można to odczuć już po krótkim działaniu, już po krótkim stosowaniu medytacji. No i teraz podejrzewam, że praktycznie każdy z widzów mojego kanału chociaż raz w życiu próbował medytować, ale doskonale pewnie wiecie, jak ciężko jest utrzymać tą rutynę, wprowadzić to do swojej rutyny, wprowadzić to jako nawyk i stosować przez długi, długi, długi czas. A prawda jest taka, że to właśnie nie pojedyncze zrywy, kiedy robimy to jeden, dwa dni, a właśnie medytacja stosowana z dnia na dzień, z dnia na dzień przez bardzo, bardzo długi czas daje najlepsze rezultaty. I teraz chciałem wam, z Wami się podzielić kilkoma technikami, które myślę, że wielu osobom mogą pomóc rozpocząć medytować i utrzymać tą medytację przez długi czas. Przyznam Wam, że mnie do medytacji zmotywował ogromnie cytat, którą, który znalazłem w książce Tima Ferrissa pod tytułem Narzędzia Tytanów. W jednej z, roz-, z rozmów właśnie z osobą, która zajmuje się między innymi medytacją, padło takie zdanie, że jeśli nie możesz znaleźć dla siebie dwudziestu minut w trakcie dnia, to znaczy, że tak naprawdę potrzebujesz dwóch godzin. I świetny cytat, który był dla mnie bardzo wymowny, bardzo poruszający i który sprawił, że po prostu od tamtej pory włączyłem medytację do swojej rutyny. piętnaście dwadzieścia minut dziennie to naprawdę jest niedużo czasu. Pewnie każdy z nas potrafi w trakcie dnia spędzić tyle czasu oglądając jakieś filmy na YouTubie albo przeglądając Facebooka, także to nie jest dużo czasu. No i tak jak mówi ten cytat, jeśli nie potrafisz znaleźć dla siebie dwudziestu minut, to lepiej zacznij szukać dla siebie dwóch godzin. Medytacji wydaje mi się, że najtrudniej jest po prostu zacząć. No bo jak to zrobić? Mamy usiąść i o niczym nie myśleć? Przecież jest to praktycznie niemożliwe, biorąc pod uwagę, jak dziś jesteśmy przebodźcowani. I faktycznie jest to na początku bardzo ciężkie. Dlatego chciałem Wam polecić na sam początek aplikację Headspace. Znajdziecie ją w opisie tego filmu. Polecam Wam wersję darmową tej aplikacji, gdzie możecie przez kilka kolejnych dni mieć medytację prowadzoną przez profesjonalistę w bardzo dobrym stylu. Jest to głęboka medytacja, która uczy właśnie skupienia się na tym tu i teraz. Osobiście korzystałem tylko z darmowej wersji aplikacji, z tego względu, że opcja płatna jest dla mnie po prostu zbyt droga. Kosztuje około sześćdziesiąt złotych miesięcznie, co jest naprawdę wysoką kwotą, jak za subskrypcję miesięczną, ale uważam, że już ta wersja darmowa, która pozwala nam przez pierwsze kilka dni rozpocząć regularną medytację, da nam bardzo fajny bodziec do tego, by zacząć, a później by już nawet samodzielnie kontynuować lub powtarzać te darmowe medytacje. Z tego względu, że tak jak mówiłem na początku tego filmu, najważniejsze jest wyrobienie sobie nawyku. Jak już wyrobicie sobie nawyk mycia zębów za dziecka, no to później nie możecie pójść spać bez umycia tych zębów. Jak już wyrobicie sobie nawyk jedzenia rano śniadania, to później jesteście do tego przyzwyczajeni i ciężko Wam bez tego śniadania rozpocząć dzień. No i tak samo sytuacja wygląda w przypadku medytacji. Jak już wyrobicie sobie rutynę, wyrobicie sobie nawyk, że w danego dnia musicie pomedytować piętnaście dwadzieścia minut, to po pewnym czasie będzie to dla Was tak naturalne, jak umycie zębów. Więc aplikacja Headspace jest świetna pod tym kątem, że nie musicie starać się na początku samodzielnie tego robić, tylko jesteście prowadzeni, prowadzeni za rączkę i pozwala Wam to wyrobić odpowiednie nawyki. Dalej dla osób, dla których ciężko jest po prostu medytować taką medytację mindfulness, czyli nie myśleć o niczym, skupiać się na swoim oddechu, odtrącać myśli, przynajmniej na tym etapie jest dla nich to trudne, mogę polecić również Coś, co nie nazywa się medytacją, ale dla mnie taką medytacją zdecydowanie jest, czyli metodę oddechową Wima Hoffa. To również umieszczę Wam w opisie tego filmu poniżej. Taki trening, który jest na kanale Wima Hoffa, prowadzony właśnie przez niego. I z tego co wiem, nie jest to nazywane oficjalnie medytacją, ale zdecydowanie kiedy sam to praktykuję, czuję się dokładnie tak samo, a może nawet głębiej wchodzę w swój organizm, głębiej wchodzę w samego siebie, w swoje wnętrze niż podczas takiej medytacji mindfulness. Trening oddechowy Wima Hoffa polega na tym, że bierzemy wiele głębokich oddechów, żeby natlenić nasz organizm, a później ten oddech wstrzymujemy i można powiedzieć, że wykorzystujemy tlen, który wcześniej zgromadziliśmy. Nie chcę tutaj się rozwodzić, bo o Wimie Hofie można by było nagrać cały podcast albo kilka serii filmów. Zachęcam oczywiście, by temat tego człowieka zgłębić, natomiast dziś chciałem Wam powiedzieć tylko o tym, że jest to również ciekawa metoda, by rozpocząć swoją przygodę z medytacją, bo kiedy właśnie po natlenieniu się odpowiednim następuje ten okres, gdzie wypuszczacie powietrze i wstrzymujecie oddech, wtedy naprawdę można wejść w stan głębokiej medytacji wewnątrz siebie, poczuć dosłownie, jak nasz organizm korzysta z tego tlenu i, i starać się wytrzymać w tym jak najdłużej. Więc dla kogoś, kto chce dopiero zacząć, kto nie wie jak zacząć, to również będzie moim zdaniem bardzo ciekawa opcja. Moi drodzy, ja nie chcę tutaj robić z siebie jakiegoś guru od medytacji, bo absolutnie się nim nie czuję. Wręcz uważam, że jestem kompletnym amatorem, nowicjuszem. A dziś chciałem się z Wami podzielić tym tematem z tego względu, że mimo że stosuję medytację od niedawna, to naprawdę już po kilku dniach poczułem ogromne, ogromne zmiany w tym, jak myślę i jak działa mój umysł, jak działa mój organizm i są to zmiany bardzo, bardzo na dobre. A biorąc pod uwagę to, jakie sygnały dostaję, tak jak mówiłem, od różnego rodzaju terapeutów, to wiem, że w dzisiejszych czasach nie możemy już dbać o zdrowie tylko za pomocą diety, bo to zdrowie psychiczne jest dla nas równie bardzo, bardzo ważne. Jest cała masa metod adaptacji. Kiedy wpiszecie sobie w internet rodzaje adaptacji, rodzaje medytacji, to znajdziecie całą masę różnego rodzaju rodzajów tej medytacji, więc znajdźcie coś dla siebie, jeśli już spróbowaliście tych metod, o których mówiłem. Mi najbardziej przypada do gustu medytacja mindfulness, czyli po prostu siadam sobie ze skrzyżowanymi nogami, zaczynam oddychać. Jeśli przychodzą do mnie jakieś myśli, to staram się je zamknąć w bańkę albo po prostu odsunąć, albo zamknąć tą bańkę i odesłać, czyli powoli czyścić umysł. Wiem, że moim błędem kiedyś, który zniechęcał mnie do medytacji, kiedy stosowałem medytację mindfulness, było to, że kiedy nachodziły mnie myśli, to czułem, że przegrywam, że właśnie popełniam jakiś błąd. Ale kompletnie tak nie jest. Właśnie nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby trochę ten umysł uwolnić i kiedy jakaś myśl do Was przychodzi, to po prostu spokojnie przypominacie sobie, że wracacie do oddechu, wracacie do tej jasności czy też ciemności i tą myśl odsuwacie. U mnie to działa najlepiej, ale u Was może działać coś innego. W każdym razie w wielu badaniach medytacja mindfulness faktycznie pokazywała nawet nieco większe korzyści niż inne rodzaje medytacji, więc myślę, że docelowo warto się nią zainteresować. No i na dziś to tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że ten film się Wam podobał, że dał Wam motywację w pierwszej części do tego, że warto tą medytację stosować w dzisiejszych czasach szczególnie.
A po drugie, że te porady, które dałem Wam, pozwolą Wam zacząć. Mam dla Was na koniec takie wyzwanie, abyście zaczęli już dzisiaj, bo mamy dopiero godzinę jedenastą w czwartek, więc macie, macie dzisiaj jeszcze naprawdę sporo czasu i od dziś rzucam Wam tygodniowe wyzwanie, żebyście przez co najmniej ten tydzień do kolejnego filmu w czwartek, kiedy się zobaczymy, zaczęli medytować. Bo jeśli nie możecie znaleźć dla siebie dwudziestu minut jednego dnia, to znaczy, że tak naprawdę potrzebujecie aż dwóch godzin. Jeśli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, zostawcie w komentarz, dajcie mi znać, czy Wy już medytujecie od dawna, czy dopiero chcecie zacząć. No i zostawcie subskrypcję kanału i kliknijcie dzwoneczek, bo wtedy macie pewność, że jesteście ze wszystkimi filmami na bieżąco. Sprawdźcie też opis filmu, bo znajdziecie tam między innymi moje social media, ale też wiele innych ciekawych informacji. Za dziś dzięki wielkie i do zobaczenia już niedługo. Widzimy się w przyszłym tygodniu i będziemy rozliczać się z tego, kto regularnie medytował przez cały tydzień. Trzymajcie się. Cześć!